W tej chwili jedynka jedzie tylko do ulicy Gospodarczej, to jest gdzieś na Ostrogu, nawet nie wiem, gdzie w tej chwili to jest. I po prostu y, tej jedynki brakuje. W Oborze jest po prostu Auchan, jest, są, tam jest masę po prostu y, tych y, markietów. Z zakupami trzeba przesiadać, żeby dojechać do y, Ocic. Nie ma po prostu bezpośredniego autobusu z Ocic do Brzezia. Jest tylko w soboty, w soboty i w niedzielę. I jeszcze jedno, na Ostróg, który jest bliżej centrum miasta, jeździ bardzo dużo samochod- tych autobusów miejskich. A Ocice i inne po prostu dzielnice są tego po prostu pozbawione, żeby do tych marketów dojeżdżać. To jest też taki mój wniosek.
Ale czy pani chce konkretną linię o konkretnej godzinie? Bo taki wniosek należy złożyć w Przedsiębiorstwie Komunikacji w P K i oni je uwzględniają.
Nie tylko linię.
Ja sam byłem świadkiem tego, że pan prezes Gawliczek rozmawia z każdym, który ten wniosek złoży i, i w wielu wypadkach one są uwzględniane. Ja oczywiście mogę to teraz zapisać, ale wie pani, no, to trudno powiedzieć, no, zrobimy ten jeden i co później się okaże, że, że to jednak źle zrobiłem. No, musiałaby pani po prostu, jeżeli jest pani zainteresowana jakąś konkretną linią, to trzeba to tak zrobić. No. Jest możliwość zawsze zgłaszania. Ja panią widzę. Proszę bardzo, proszę powiedzieć.